Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie: gdybyśmy byli, gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomstwem tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Biada uczonym w piśmie, biada faryzeuszom, obłudnikom paskudnym. Jak słuchamy tej, tej Ewangelii, no to yy, kogo mamy w głowie? Kto takim obłudnikiem jest? Mało kto pomyśli o sobie. Wiecie, łatwo nam przychodzi nazywać innych obłudnikami. Jak słyszymy obłudnik, no to raczej sobie wyobrażamy różne osoby, które znamy, czy to z telewizji, czy z naszego otoczenia, które jakąś krzywdę nam wyrządziły i powiemy, że to są obłudnicy. Na zewnątrz wszystko jest ładnie, ślicznie, a w środku jest jak jest. Skorzy jesteśmy do takiego oceniania innych. Warto jednak, żebyśmy od tego się powstrzymali, bo to tak naprawdę nie my jesteśmy uprawnieni do dokonywania takich ocen, tylko Pan Jezus, który te słowa w Ewangelii mówi. On ma wgląd w serce człowieka, ja tego wglądu nie mam. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co się dzieje w człowieku w środku, co się zna-, co jest, co jest w jego wnętrzu. Bóg jest w stanie to ocenić, jest w stanie to zobaczyć i jest w stanie wydać wyrok. Obłudnik albo nieobłudnik. My powinniśmy się powstrzymywać i warto, żebyśmy czuwali nad sobą, żebyśmy my takimi obłudnikami nie byli. Takimi, którzy właśnie z zewnątrz poukładany, wszystko w porządku, a wewnątrz bałagan, wewnątrz zło, wewnątrz to, co, to, co nieczyste, to, co, to, co plugawe. Warto, żebyśmy się sobie przyglądali.
Czasem tak inaczej. Warto, żebyśmy to w sobie odkrywali. To jest dla nas pożyteczne. Czasem jak jest jakaś uroczystość, piękny ornat zakładam, patrzę tak, no, no a w środku to nie takie ładne wszystko, nie? I dobrze jest, dobrze jest to od siebie, u siebie dostrzegać, tak, że e, na zewnątrz może być wszystko, wszystko w porządku, a w środku nie zawsze wszystko takim jest. Fajnie by było, gdybyśmy starali się te dwie rzeczy zgrać. Nasze zewnętrze, to w jaki sposób się, się prezentujemy, to jak się zachowujemy na zewnątrz, z tym, co mamy w środku. Po to, żebyśmy byli ludźmi, którzy są spójni, którzy nie są rozdzieleni, którzy są kimś jednym w środku i kimś jednym na zewnątrz. Taki jest ideał. Warto, żebyśmy z pomocą łaski Pana Boga do tego ideału starali się dorastać, do niego dążyć i także nasze wnętrza, a nie tylko zewnętrza, czynić dobrymi, pięknymi, uporządkowanymi.